Siemanko, witam Was bardzo serdecznie w moim odcinku. Pewnie zastanawiacie się, Marysia, co to jest za czarne pudło? Już Wam pokazuję. Dzisiaj robimy unboxing mega fajnego urządzenia. <clears throat> Otwórzmy sobie paczkę. Specjalnie nie otwierałam jej wcześniej, żebyśmy otworzyli ją razem wspólnie. O kurczę, to będzie czarno-złote? Ten uśmiech dzisiaj będzie pewnie wielokrotnie tutaj ukazany. Tutaj mamy, pierwsze co mamy to jest instrukcja obrazkowa, czyli to co jest najlepsze. Instrukcja po polsku na stronie czterdzieści trzy, dobra. Tutaj mamy kabel. A, dobra, nie jest takie ciężkie, myślałam, że jest cięższe. No i zobaczcie, moi drodzy, jak to wygląda. To jest airfrayer marki Philips. Te kolory, które ja uwielbiam, czyli czarny i złoty. W sumie to taki kolor bardziej chyba miedziany, bym powiedziała, bo pasuje mi do etui, do telefonu. Rapid Air Plus Technology. Jedna, cyk. I tutaj właśnie ta druga, delikatnie. Ale kurde, on jest taki matowy. O, elegancko. O, to się zdjęło fajnie. Uwaga. Wow, ale duże tutaj mamy dużo do upieczenia, w sensie dużo miejsca jest. Pierwszy raz w życiu właśnie mam taki sprzęt e, i naprawdę bardzo, bardzo jestem taka podekscytowana, bardzo się cieszę. I jak wiecie lub nie, mm, co mówię po prostu prawie na każdym filmiku, w którym piekę, mój piekarnik jest delikatnie trochę, mm, jest go ciężko wyczuć i jak go nastawiam na ileś stopni, to on mi albo przypieka, albo nie dopieka i muszę cały czas coś kontrolować. A ten sprzęt będzie idealny do tego, aby upiec coś dla Was, pokazać Wam w idealnej temperaturze. Ustawię sobie zaraz temperaturę. Wszystko zaraz w ogóle zrobimy. Taki test na żywo. Zrobię z Wami właśnie jakąś potrawę. E, już wiem, co zrobię i mam nadzieję właśnie, że, że wszystko się uda. Tutaj mamy taki plastikowy guziczek, który się przesuwa. Tutaj mamy guziczek, który się wciska. I tym guziczkiem wyjmujemy sobie tą oto część urządzenia. Okej, to możemy w ogóle dać do zmywarki, żeby to wszystko umyć. Możemy dodać całą tą misę, no i tak samo to. Nie można tylko gąbką, tą taką szorstką częścią, bo wiadomo, że możemy zedrzeć jakąś tam część. Tutaj widzicie mnie do góry nogami, ale zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Tu jest wszystko matowe. Tutaj mamy szkło, przez które będziemy mogli właśnie oglądać, jak nam się wszystko piecze. W środku wygląda to tak. No i właśnie ten nasz jeszcze środeczek. Przesuwamy guziczek, klikamy i wyciągamy sobie tą część. Ok, a pokażę Wam teraz ten panel, bo to jest też bardzo ważne. Tutaj oczywiście sobie włączamy i wszystko jest dotykowe. Tym guziczkiem sobie wyłączamy światełko, a tym włączamy. Tutaj manualnie możemy sobie ustawić temperaturę. Temperatura najniższa wynosi czterdzieści stopni i najwyższą temperaturę, jaką możemy osiągnąć, jest to dwieście stopni.
Teraz mamy ikonkę zegara, więc możemy sobie ustawić czas od, od jednej minuty do, uwaga, do stu osiemdziesięciu minut. Ta ikonka y, informuje nas o tym, aby w trakcie pieczenia lub przyrządzania jakiejkolwiek potrawy wyjąć ją i potrząsnąć tak po prostu, aby się nic nie przykleiło. Natomiast ta ikonka, y, tutaj mamy włączoną, a teraz mamy wyłączoną i to jest po prostu funkcja trzymania ciepła. A jeżeli chodzi o te programy, tak jak widzimy, klikamy sobie na przykład, chcemy zrobić rybę przez szesnaście minut, dwieście stopni i robi nam się właśnie rybka. Tutaj chcemy coś upiec, sto sześćdziesiąt stopni, osiemnaście minut, czyli po prostu są to gotowe programy. Jakiś kurczak, sto osiemdziesiąt stopni przez trzydzieści minut i włącza nam się od razu ta ikonka. Ikonka gwiazdki to po prostu nasz ulubiony tryb, na przykład z którego najczęściej korzystamy i sobie właśnie dodajemy do ulubionych. I żeby właśnie rozpocząć nasze gotowanie, czy pieczenie, czy cokolwiek, no to włączamy sobie jakiś tryb i dajemy sobie start lub pauzę, no a potem na końcu wyłączamy. Zobaczcie też, jak tutaj mamy bardzo dużo miejsca. Możemy tutaj smażyć rzeczy, możemy tutaj piec rzeczy, możemy grillować, a także odgrzewać. Co jest właśnie w tym fajne, moim zdaniem, to to, że bierze o wiele mniej prądu niż zwykły piekarnik. Bo jak wiecie, piekarnik musimy nagrzać, następnie jeszcze czas pieczenia, to nam się wszystko wydłuża, a tutaj mamy wszystko praktycznie od razu nam się tutaj robi. I też ogólnie bierze mniej prądu niż piekarnik, więc no dwa razy lepiej. Jeszcze Wam chciałam powiedzieć o tym, że tutaj mamy kod Q R do aplikacji Home I D. A naszą testową potrawą będzie serniczek ze skórką z pomarańczy i ze skyru. Potrzebujemy dwóch jaj, dwóch skyrów, jeden budyń waniliowy, no i skórkę pomarańczy. A w międzyczasie pokażę Wam, jak działa aplikacja Home I D. Wystarczy, że zeskanujesz kod Q R i pobierzesz aplikację na swój telefon. Następnie trzeba się zarejestrować lub zalogować i wybrać swoje urządzenie. I u mnie jest to airfrayer trzy tysiące. I od razu dostajemy gotową bazę przepisów dedykowanych do naszego urządzenia. Mnie bardzo zaciekawił ten wrap z cukinii i zobaczcie, jest podana dokładna kaloryczność potrawy. No i oczywiście krok po kroku, jak powinno się zrobić tego wrapa. A wracając do naszego sernika, włączamy sobie naszą maszynę. Tutaj mamy babeczki sto sześćdziesiąt stopni i damy sobie na oś szesnaście minut. Jeszcze tylko trzeba oczywiście włożyć. Zobaczcie, jeszcze trochę zostało miejsca, także nawet jeszcze większa by się zmieściła. Wkładam, daję start, no i cyk. No i czekamy szesnaście minut, aż nam się tutaj upiecze. A jeżeli chodzi o tył tej maszyny, to tutaj właśnie delikatnie ciepłe powietrze sobie wylatuje. No i dlatego tak szumi, bo właśnie jest tutaj, tutaj takie ciepłe powietrze, więc na, na to należy uważać, bo można się poparzyć. Jeżeli chodzi o pieczenie, to idealnie sprawdziło się właśnie, e, idealnie sprawdził się ten program, bo ten program był na osiemnaście minut, sto sześćdziesiąt stopni, także To jest właśnie to. Dobra, jak widzicie, odlicza nam tutaj, zostały nam ostatnie trzy sekundy i uwaga, no taki delikatny dźwięk informuje, że koniec pieczenia. Zobaczcie, jaki on jest piękny, równy. Przecież to po prostu idealne ciasto, po prostu jak z bajki, powiem Wam.
A serniczek pozostaje ozdobić białą czekoladą oraz świeżymi owocami. A jeżeli chodzi o moją szczerą opinię na ten temat, to naprawdę mega super urządzenie. Ja jestem bardzo zadowolona i sądzę, że to urządzenie jest tak wielofunkcyjne, że można go używać codziennie. Daj znać w komentarzu, co myślisz o tym urządzeniu. A jeżeli masz go już w swoim domu, to koniecznie podziel się swoim ulubionym przepisem. A tutaj jeszcze środeczek sernika. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku.